Ja już drugą rurę kładę. Jedno położyłem. Tutaj kopię koparko. Kopię koparko, a ja układam rury. Taki plastik taki z dziurkami, nie? Rura drenażowa. No i to jest układane tutaj w celu odprowadzenia wody z pola. Bo tutaj taki kącik przy lesie jest i tu ciągle nie jest uprawiane. Znaczy jest uprawiane, ale jak przychodzi mokro, no to jest mokro, nie? Tutaj niczym nie wiedzie i wtedy jest ciężko to uprawić, albo w ogóle się zostawia ten kawałek. A tutaj wszystko wykorzystują tak do perfekcji, można powiedzieć. Gdzieś woda stoi, no to trzeba drenaże położyć, bo woda stoi, nie? No i tu tak to się odbywa, że po prostu gdzie tylko woda stoi, no to jest odprowadzana z pola do rowu. I to się układa na głębokości do 90 cm ze spadkiem w górę po długości. Odcinki rur po 50 metrów rozwijam, zaczynając od początku, tak żeby tutaj końcówka wyszła, nie na początek, gdzie w tym miejscu, gdzie teraz przysypuję, to jest praktycznie końcówka rury, a rozwijam z tamtej strony, nie? O, jest tego rozwijania, chodzenia, łażenia, można się nałazić cały dzień tutaj. <laughs> Dobrze, że tu przy lesie się robi i w miarę nie jest za późno, to ślepaki jeszcze nie tną. A dobrze jest właśnie przy lesie, bo słońce nie parzy, a jest gorąco, że leci po mnie. No dobra, zabieram się do roboty dalej.